Żyd mnie obraża, ja go nie mogę. Od razu staję się ksenofobem, antysemitą albo rasistą, choć tylko flagę trzymam ojczystą. Wróćmy do wojny i do Hitlera. Na dziesięciu Żydów Polak umiera. Ale dlaczego? Bo ich chowali i własne życie tym narażali. A ty w tej chwili razem z Niemcami właśnie nazywasz nas faszystami. Tak z tymi ludźmi i wielkiej skali, co was miliony wymordowali. Powiedz to babci, powiedz dziadkowi. Być może prawdę wtedy ci powie. Kto był faszystą? Czy to Polacy? I co to słowo naprawdę znaczy? To wasza nacja tworzyła kapo w gettach, obozach niczym gestapo. By tylko sami wojnę przetrwali, to własnych braci na śmierć wydali. Czemu akurat o tym nie mówisz? Kim było kapo? Tym się nie chlubisz. Ale ty z błotem mieszasz Polaka. Już widać wasza natura taka. Bo Polak nigdy się nie poddawał i nawet w waszej obronie stawał. Walczył na frontach w całej Europie, a dziś go właśnie Europa kopie. Poznałeś prawdę przez całą dobę. Choć jest mi przykro, wybaczam tobie. Na koniec powiem ci prawdę taką. Być może żyjesz dzięki Polakom.
We are the Polish, the Slavic nation, with the richest culture.
Kto ty jesteś?
Polak mały,
Jaki znak twój?
orzeł biały,
Gdzie ty mieszkasz?
między swemi
W jakim kraju?
w polskiej ziemi,
Czym ta ziemia?
mą ojczyzną,
Czym zdobyta?
krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze,
A w co wierzysz?
w Polskę wierzę,
Coś ty dla niej,
wdzięczne dziecię,
coś jej winien.
oddać życie.
Kto ty jesteś?
Polka mała,
Jaki znak twój?
lilia biała,
Gdzie ty mieszkasz?
między swemi
W jakim kraju?
w polskiej ziemi,
Czym ta ziemia?
mą ojczyzną,
Czym zdobyta?
krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze,
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę,
Coś ty dla niej,
wdzięczne dziecię,
coś jej winien.
oddać życie.
Poprosiłem o mądrość.